Znajdujemy się obecnie na drodze powiatowej w Starej Gąsce w gminie Stanin. Dziękujemy bardzo za dokończenie odcinka władzom powiatu, panu staroście Dariuszowi Szóstkowi, panu wicestaroście Sławomirowi Rzymowskiemu oraz zarządowi dróg powiatowych, a także naszemu wójtowi Krzysztofowi Kazana. Ta inwestycja poprawi komfort oraz bezpieczeństwo jazdy po naszej wsi. Myślę, że mieszkańcy będą jeździć wolno i ostrożnie.
Zakończona została inwestycja drogowa związana z przebudową drogi powiatowej nr 1353L w miejscowości Stara Gąska. Na 720-metrowym odcinku drogi wykonano roboty budowlane polegające na poszerzeniu jezdni, wykonaniu nowej nawierzchni, wykonaniu poboczy oraz peronów przystankowych dla pieszych. Koszt zrealizowanej inwestycji wyniósł 427 837 zł i 43 grosze. Inwestycję sfinansował Powiat Łukowski.